Oj, niedobrze, oj bardzo, bardzo, ale to bardzo niedobrze. To jest bardzo, ale to bardzo zły znak, jeśli chodzi o LEGO Ninjago. Ale zanim wam wytłumaczę, o co chodzi, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was i wielkie dzięki za to, że jesteście i wspieracie kanał. Jeśli tutaj chcesz być w następnym odcinku, no to nic bardziej prostszego, wystarczy strzelić suba i wtedy już masz szansę tutaj być. Proste, no mega proste. No i jeszcze nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę. Chciałbym jeszcze tak na szybko pozdrowić osoby, które poprawnie odpowiedziały na zagadkę. Filip Kwiatek, Natalka Soja sześćdziesiąt osiemnaście i Zbychu Official. Pozdrawiam was serdecznie. No to teraz pora zacząć ten odcinek. A więc co jest tak bardzo, ale to bardzo złym znakiem dla serii LEGO Ninjago? Nowe wycieki zdjęć zestawów na styczeń. I teraz pewnie, no, wielu z was się zdziwiło, ale taka jest prawda. Te zestawy miały mieć swoją premierę w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a my już dostaliśmy wycieki. W październiku, to jest trzy miesiące przed premierą. Ja rozumiem, gdyby te zdjęcia tych zestawów wyciekły jakoś tam w grudniu, ale one wyciekły w październiku. Co z jednej strony jest naprawdę śmieszne, ale z drugiej strony przepowiada naprawdę złą przyszłość. Ponieważ skoro LEGO nie potrafi upilnować zdjęć zestawów, które swoją drogą nie są najlepsze, to co będzie z trzecim sezonem Ninjago Dragons Rising? Jak tak dalej pójdzie, to on jeszcze wycieknie w tym roku. I wiecie, teraz niby sporo osób powie, no to przecież fajnie, że wycieknie. No nie fajnie. A to dlatego, że każdy wyciek powoduje naprawdę duże straty, jeśli chodzi o oglądalność danego sezonu. Popatrzcie, najgorzej wyświetlany odcinek na YouTubie z LEGO Ninjago Dragons Rising Sezon dwa część pierwsza osiągnął tyle wyświetleń, a najlepiej wyświetlany odcinek na YouTubie drugiego sezonu drugiej części Powstania Smoków osiągnął tyle wyświetleń. I to jest normalne, że LEGO jeszcze publikuje te filmy, one są świeże, więc nie mają tak dużych wyświetleń, ale one też tych wyświetleń nie narobią w przyszłości, bo im starszy film na YouTubie, tym rzadziej go YouTube poleca. To tyczy się tak naprawdę każdej innej strony, gdzie można obejrzeć LEGO Ninjago. Niska oglądalność tego serialu może spowodować przedwczesne zakończenie go. Bo wiecie, na przykład LEGO stwierdzi, że nie opłaca im się dawać tyle pieniędzy na robienie serialu, skoro i tak on nie przynosi za dużych korzyści.
Pewnie tam jest jakaś umowa pomiędzy twórcami Ninjago a firmą LEGO, ale wiecie, na przykład potem twórcy będą chcieli przedłużyć tą umowę, a LEGO się już nie zgodzi, albo na przykład LEGO zerwie tą umowę, no opcji jest dużo. Ja wiem, są jeszcze zestawy, które LEGO sprzedaje, ale jeśli serial się nie ogląda, to i zestawy też nie będą schodzić. Więc LEGO tu i tu jest stratne i pytanie, czy by chciało dokładać pieniądze do serialu LEGO Ninjago. Dlatego gdyby wyciekł trzeci sezon Ninjago Dragons Rising zbyt wcześnie, byłby to taki spory problem. Bo to by była kolejna część sezonu, która generuje straty. Miejmy nadzieję, że to nie nastąpi, że sezon trzeci Ninjago Dragons Rising obejrzymy w dniu jego premiery. Miejmy nadzieję, że LEGO się nauczyło na swoich błędach z poprzedniej części, choć nic na to nie zwiastuje, skoro już zestawy wyciekają trzy miesiące przedwcześnie, to oj. To jest zły znak, to jest naprawdę zły znak, ale miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie i wszystko będzie w porządku.